Rodzinny kapitał opiekuńczy. Taką nazwę nosi nowe świadczenie, które będzie od stycznia przysługiwać rodzicom na ich drugie i kolejne dziecko w wieku od 12 do 35 miesiąca życia. Wypłacanie świadczenia nie będzie uzależnione od dochodów rodziny, a same środki nie będą opodatkowane.
Rodzinny kapitał opiekuńczy będzie wynosił maksymalnie łącznie do 12 tysięcy złotych i będzie przysługiwał w ratach miesięcznych. Sam rodzic będzie wybierał, czy chce pobierać po 500 złotych przez 2 lata, czy może po 1000 złotych miesięcznie przez rok. Rodzicom, którzy już teraz mają dwójkę lub więcej dzieci, też będzie przysługiwało to świadczenie, przy czym obliczone proporcjonalnie od 1 stycznia do ukończenia przez dziecko 35 miesiąca życia. Wnioski o rodzinny kapitał opiekuńczy będzie można składać w ZUS od 1 stycznia i te wnioski będzie składało się drogą elektroniczną, czyli za pośrednictwem Platformy Usług Elektronicznych ZUS, bankowości elektronicznej bądź portalu Empatia. Wypłaty tego świadczenia będą bezgotówkowe na wskazany przez rodzica rachunek bankowy.
Na wsparcie będą mogli również liczyć rodzice, którym rodzinny kapitał opiekuńczy nie będzie przysługiwać. Będzie ono dotyczyć dzieci uczęszczających do żłobków czy klubów dziecięcych.
Na dziecko, które nie jest objęte rodzinnym kapitałem opiekuńczym, rodzic będzie mógł skorzystać z dofinansowania do żłobka, klubu dziecięcego lub opieki tak zwanego dziennego opiekuna. Takie dofinansowanie będzie pokrywało koszt opłat za uczęszczanie dziecka do placówki opiekuńczej bez kosztów wyżywienia, maksymalnie do 400 zł miesięcznie. Wniosek będzie składać do Zakładu Ubezpieczeń Społecznych sam rodzic, natomiast dofinansowanie ZUS będzie przekazywał bezpośrednio placówce opiekującej się dzieckiem. Wnioski będzie można składać od 1 kwietnia przyszłego roku, ale samo dofinansowanie będzie przysługiwało z wyrównaniem od 1 stycznia 2022 roku.
Informacje o przyznaniu świadczenia lub decyzja odmowna pojawią się na profilu rodzica w platformie usług elektronicznych ZUS.
Go GSM. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go GSM, ulica Generała Fieldorfa Nila 2, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.